Witam bardzo serdecznie. Chciałam Wam pokazać, jak się robi gwiazdki trzy D. Kiedyś byłam u koleżanki i jej mama mnie nauczyła, jak to się robi. Chciałam się Wami podzielić. Mamy takie długie paski po osiemdziesiąt pięć centymetrów. Składamy je na pół. Przekładamy jeden na drugi. Takie coś.
Laa-Laa came down on the duck duck.
Wkładam teraz. Hmm?
And Po came down on the duck.
Tak. Przeplatam. I znowu szukam połówki. I teraz wkładam tutaj, słuchajcie, przez ten, tutaj trochę będzie niewygodnie, może widać. Jedna część włożona się kręci. Tutaj przekładam przez tą kieszonkę jedną i od spodu też trzeba przełożyć, żeby nam się zamkło. Hmm. Też w tą kieszonkę. No i coś mi się tu zaplątało. Najlepiej sobie przełożyć może na drugą stronę i zobaczyć, jak to wygląda. I teraz tutaj. Tak wygląda krzesełeczko. I teraz przekładamy każdą, gdzie są podwójne paski, na przeciwległą stronę.
I też przeplatamy pod kieszonkę. Na przeciwległej stronie jest taki tutaj uchwyt. Mhm. I wychodzi nam po przeciwnej stronie. I mamy taką plecionkę. Teraz robimy rogi. Muszę sobie przełożyć z powrotem. I tak, na jeden trójkącik, drugi i na pół. I tutaj bliziutko jest taka kieszonka i w to, tą kieszonkę, żeby ten paseczek nam wyszedł w środku. I następny róg. I też w kieszonkę. Się zawinęło muszę od nowa. I ostatni rożek. Przekładam. Mam cztery rogi i przekładam na drugą stronę. I robimy to samo z drugiej strony. Też rogi.
To już mamy wszystkie rogi. Teraz środek robimy. Muszę sobie zobaczyć, w której to stronie teraz. Tak wywijamy i wpychamy do środka, gdzie nam wyjdzie w rogu. I następny po przeciwległej stronie i wychodzą nam. O, tutaj nam jeszcze nie wyszedł. A, bo nam się tu zawinęło. O. Tak. Ok, jest. Mamy dwa, jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Jest. Przekładamy na drugą stronę i robimy to samo z drugiej strony. Wpychamy w środkowe kieszonkę i wychodzi nam w rożku. I jeszcze jeden. Teraz trzeba poobcinać te wystające paski wstążki.